Cześć kochani, postanowiłem dla Was nagrać film o pyłku pszczelim, ponieważ stosunkowo często zadajecie mi pytanie, co to jest, gdzie to kupić, jak to podawać i co to w ogóle ma wspólnego z kameleonami. Już odpowiadam. Po pierwsze, pyłek kwiatowy, pyłek pszczeli, bo obie nazwy są poprawne, możecie kupić w dwóch formach. Pierwsza są takie granulki wielkości 1-2 mm. Drugą formą, z którą możecie się spotkać, jest taki proszek, który powstał w wyniku zmielenia tych granulek. Jak to podawać? I tutaj macie do wyboru trzy opcje. Pierwszą opcją jest podanie kameleonowi bezpośrednio do pyska jednej do dwóch takich granulek codziennie. Drugą opcją jest po prostu obsypanie owadów karmowych takim właśnie drobnym pyłkiem i podanie kameleonowi do zjedzenia. Trzecią opcją jest zawiesina, która powstaje w wyniku połączenia pyłku pszczelego z wodą i to również podajecie kameleonowi bezpośrednio do pyska. Ja osobiście stosuję wersję drugą, czyli w takiej właśnie sypkiej wersji obtaczam owady karmowe, które podaję później kameleonom do zjedzenia. Tutaj taka moja drobna uwaga, jeżeli chcecie, żeby ten pyłek lepiej się trzymał owadów karmowych, bo on stosunkowo średnio się ich trzyma, możecie sobie bez problemu dodać do niego wapń bez D3. Wtedy ta mieszanka jest wytrzymalsza, ona lepiej się trzyma owadów karmowych, jest bardziej taka przyczepna, nie opada tak ze świerszczy. I teraz tak, po co podajemy kameleonom pyłek pszczeli? Pyłek pszczeli podajemy kameleonom po pierwsze z racji urozmaicenia ich diety, po drugie, bo są to naturalne mikro, makro elementy, witaminy, hormony, aminokwasy. Po trzecie, kameleony w naturze żywią się w dużej mierze owadami zapylającymi, które w sposób naturalny właśnie mają na sobie ten pyłek, który czepia się ich przy kontakcie owadów zapylających z kwiatami. Kameleony, jedząc takie owady, również zjadają pyłek pszczeli. Teraz tak, gdzie to kupić? Kupicie to w aptekach, kupicie to na serwisach wysyłkowych, serwisach aukcyjnych, typu chociażby Allegro. Możecie o to się zapytać również lokalnych pszczelarzy, może ktoś w rodzinie, może ktoś z znajomych hoduje pszczoły i takim pyłkiem Was, że tak powiem, obdaruje. Po co to stosujemy? Po to, żeby nasze kameleony były zdrowsze, silniejsze, aktywniejsze, ładniejsze. To powoduje wzrost odporności u naszych gadów, zapobiega spadkom odporności, zapobiega łapaniu infekcji, czy to bakteryjnych, czy to grzybiczych, a także świetnie sobie radzi w problemach z wirusami, ponieważ pyłek pszczeli jest jednym z najmocniejszych antybiotyków występujących w przyrodzie. Ma to również znaczenie przy rekonwalescencji waszych gadów, przy ciążach Waszych gadów i przy leczeniu weterynaryjnym Waszych gadów. Ten pyłek naprawdę potrafi zdziałać cuda. Zapewniam, ponieważ sam używam go już od kilku lat i naprawdę mogę zapewnić Wam, że Wasze kameleony tylko na tym zyskają. Koszt takiej paczki pyłku kilogramowej to jest w granicach 20-30 zł. Może być taniej, w zależności z jakiej oferty będziecie korzystać. Najszybciej znajdziecie to jednak na Allegro. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem takiego pyłku, to pod materiałem będzie link do oferty, z której ja korzystam. Ważne, przy zakupie pyłku pszczelego zwróćcie uwagę, aby on pochodził z terenów niepsikanych, ekologicznych i jak najbardziej naturalnych. Nie kupujcie pyłku z jakimiś dodatkami, ulepszaczami. Najlepiej kupujcie pyłek 100% naturalny. Ten pyłek jest bezpieczny. Zresztą w ramach ciekawości powiem Wam, że jest on słodkawy w smaku. Osobiście sam go stosuję, kiedy jestem przeziębiony i naprawdę zapewniam Wam, że człowiek, który je ten pyłek, naprawdę szybciej wraca do zdrowia niż osoba, która tego pyłku nie stosowała, bo zrobiłem takie doświadczenie w domu w sezonie grypowym. Także naprawdę polecam. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to spoko. Mam nadzieję, że będzie więcej takich filmików, jeżeli oczywiście przypadną Wam do gustu. Na razie.